Korzystając z tablic logarytmów dziesiętnych podaj przybliżoną wartość, czyli podpunkt A logarytm o podstawie dziesięć z dwóch w przybliżeniu jest to trzysta jeden tysięcznych. Jeżeli chodzi o podpunkt B, czyli mamy logarytm o podstawie dziesięć z półtora, będzie równy w przybliżeniu tysiąc siedemset sześćdziesiąt jeden. Podpunkt C, czyli mamy logarytm z, o podstawie dziesięć, jeden i siedemdziesiąt osiem setnych, czyli to jest logarytm jeden i siedem dziesiątych dodać osiem setnych, czyli możemy liczbę naszą podać w przybliżeniu. Oraz podpunkt D. Mamy logarytm z liczby dwa i dwadzieścia dziewięć setnych, czyli to będzie logarytm dwa i dwie dziesiąte dodać dziewięć setnych i liczbę naszą podajemy w przybliżeniu.